Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj będę mówił o tym, co arcybiskup Gądecki powiedział po powrocie z Kazachstanu, a był tam na kongresie przywódców religii światowych i tradycyjnych, kongresie, na którym buduje się religię światową i są reprezentanci takich religii, które no, można określić tylko jako delikatnie rzecz biorąc zbliżone do masonerii. I to zadziwia, co powiedział i co się stało. Wrócił wyraźnie zdegustowany. Na stronie oficjalnej Archidiecezji Poznańskiej, gdzie jest ordynariuszem, informacji zero, same zdjęcia. Na stronie KAI krótki filmik z wypowiedzią księdza arcybiskupa Gądeckiego. Krótki, bo krótszy niż 4 minuty. No i ta jego wypowiedź jest kompromitująca. I to mnie zadziwia, dlatego że ostatnio w tym roku arcybiskup Gądecki wreszcie zaczął się zachowywać jak biskup, jak arcybiskup. Przypomnę, że w lutym 2022 napisał braterski list do, znaczy może przytoczę informację z Vatican News. Przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski napisał braterski list do swego niemieckiego odpowiednika w sprawie drogi synodalnej w tym kraju. Arcybiskup Stanisław Gądecki wskazał, że podejmowane decyzje budzą głębokie zatroskanie i zaniepokojenie. List został opublikowany w przypadające dziś święto katedry Świętego Piotra. Zauważa, że pierwsza pokusa dotyczy szukania prawdy poza Ewangelią. Sposób, w jaki przedstawione są synodalne żądania, sprawia wrażenie, jakby podstawą tej refleksji synodalnej Kościoła niemieckiego nie zawsze była Ewangelia. Druga pokusa to pokusa wiary w nieomylność nauk społecznych. To pokusa unowocześniania, która w szczególności dotyczy sfery tożsamości seksualnej. Trzecia pokusa dotyczy życia z kompleksem niższości. Mianowicie wielu ludzi pod presją, także medialną, cierpi na kompleks niższości polegający na relatywizowaniu czy też ukrywaniu swojej tożsamości chrześcijańskiej, swoich przekonań. No i teraz w tym niespełna 4-minutowym wystąpieniu jedyna wypowiedź, podkreślę to, arcybiskupa Gądeckiego po powrocie z Kazachstanu, Dotknął trzech wątków. No, w jednym zreferował to, co mówił Bergoglio. W jednym odniósł się do sytuacji politycznej w Kazachstanie, zrecenzował prezydenta Kazachstanu i w jednym odniósł się tak bardzo enigmatycznie, ale jednak z wieloma negatywnymi owocami do samego kongresu. I tak, co powiedział na temat prezydenta Kazachstanu? Prezydent, cytuję, prezydent Kasym Żomart Tokajew stara się dbać o jedność narodu i aby ją utrzymać, musi korzystać z instrumentu, jakim jest dialog, a co nie jest sprawą łatwą. Na razie się udaje. Ludzie w Kazachstanie są bardzo tolerancyjni i zdają sobie sprawę z tego, że bez wewnętrznego pokoju kraj nie ma przyszłości. Koniec cytatu. No i teraz nie będę komentował, tylko przeczytam tekst, który pojawił się w styczniu 2022 na stronie Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego. Parlament Europejski i międzynarodowe organizacje praw człowieka zażądały od władz kazachskich przeprowadzenia niezależnego śledztwa w sprawie wydarzeń sprzed miesiąca, czyli z grudnia 2021. 20 stycznia Parlament Europejski przyjął rezolucję potępiającą masowe akty przemocy, do których doszło w trakcie pokojowych zgromadzeń oraz podżegającą retorykę prezydenta Tokajewa, który uznał wszystkich protestujących za terrorystów. W swojej rezolucji Parlament Europejski wezwał Unię Europejską i społeczność międzynarodową do natychmiastowego wszczęcia międzynarodowego śledztwa w sprawie zbrodni popełnionych na ludności kazachskiej podczas dwutygodniowych demonstracji, w tym zaginięć, tortur i arbitralnych zatrzymań, a także działań snajperów, którzy są podejrzewani o zabijanie pokojowych demonstrantów, w tym nieletnich w Ałma-Aty i innych kazachskich miastach. Tokajew oświadczył, że rezolucja jest rekomendacyjna i niewiążąca, nazwał ją także stronniczą oraz przedwczesną. Prezydent oskarżył lobbystów, w cudzysłowie, działających na polecenie ludzi, którzy kiedyś wyjechali z Kazachstanu, o stworzenie rezolucji, a swój rozkaz rozstrzeliwania protestujących uzasadnił interesem państwa i bezpieczeństwem obywateli. No myślę, że tutaj komentować nie ma co.
I teraz co powiedział o samym kongresie arcybiskup Gądecki. Według KAI, która zamieściła ten filmik z wypowiedzią Gądeckiego, ale zarazem zamieściła tekst referujący zawarte w nim wypowiedzi arcybiskupa. Według KAI, cytuję, arcybiskup Gądecki zwrócił uwagę, że w kongresie wzięli udział tylko zwierzchnicy religii tradycyjnych. Znaczy to jest ciekawe, bo arcybiskup Gądecki niczego takiego nie powiedział, bo on w istocie powiedział, cytuję, byłem na konferencji, która gromadziła przywódców światowych religii i religii tradycyjnych. Także nie powiedział, że tylko zwierzchnicy religii tradycyjnych. Ale o co tu chodzi? Jeszcze jeden cytat, znaczy nim odpowiem na to pytanie, o co tu chodzi, to jeszcze jeden cytat z arcybiskupa Gądeckiego, to spisałem z tej wypowiedzi nagranej arcybiskupa. Uczestnicy kongresu mówili, jak człowieka otworzyć na transcendencję, jak otworzyć na coś większego niż on sam. Koniec cytatu. Bardzo to takie no, ogólne i nie do końca jasne, ale jednak no, z konsekwencjami. Bo co to byli za uczestnicy? Między innymi wypowiadał się pan Masonori Fuje. Fuj I E. Fuje. Dyrektor zarządzający Stowarzyszenia Świątyń Shinto, w cudzysłowie Jinya Honho. No i co to jest Shinto? No to zajrzyjmy do Wikipedii, proste, bez kontrowersji. Shinto tradycyjna, rodzima religia Japonii oparta na mitologii japońskiej, charakteryzująca się politeizmem. Politeizm to w naszym języku inaczej pogaństwo, wielobóstwo. Oraz różnorodnością przejawów i kultów, między innymi animizmu i szamanizmu. No, szamanizm to jest czarna magia, to jest odwoływanie się do demonów, odwoływanie się do samego szatana. Co jeszcze możemy się dowiedzieć z Wikipedii o religii Shinto? Więc na początku była ciężka materia, ta ciężka materia jeszcze nie okrzepła i na podobieństwo tłuszczu chybotała się niczym meduza, to jakiś cytat. Pojawiły się na niej trzy pierwsze bóstwa, duchy jednostkowe o niewidzialnych postaciach.
Potem zrodziło się 7 pokoleń bóstw o niesprecyzowanej płci, ale były też pary. No myślę, że wystarczy. Następna <coughs> osoba, która się wypowiadała na tym kongresie, to był Ulisses Soares, należący do kworum 12 apostołów Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, czyli Mormon, apostoł mormoński. Mormoni uznają Biblię, ale obok Biblii uznają jako tak samo święte księgi Mormona oraz inne pisma Josepha Smitha, czyli założyciela Mormonów. I według tego Smitha każdy człowiek może osiągnąć boskość, o ile wykorzysta boski potencjał. Bóg Ojciec jest wywyższonym człowiekiem, posiada ciało i wygląda dokładnie tak jak człowiek. Jezus Chrystus jest zaś pierworodnym synem Boga Ojca. Jezus Chrystus to zarazem Jahwe, Bóg Starego Testamentu, który stworzył ziemię z innymi istotami duchowymi, między innymi Adamem, który jest jednocześnie Michałem Archaniołem. Jezus Chrystus stworzył nie tylko ten świat, ale również inne światy. Mieszkańcy tego i innych światów są rodzonymi synami i córkami Boga. Mormoni powołują kapłanów, kapłani znaczy wyświęcają, kapłani udzielają specjalnych błogosławieństw i dalej cytuję z Wikipedii. W wyniku tych błogosławieństw członkowie Kościoła, którzy zawarli małżeństwa celestialne, będą bogami i będą żyć wiecznie. Małżeństwa celestialne, czyli zawarte na wieczność, będą miały pełną moc również po śmierci. Małżonkowie zostaną wyniesieni do chwały i będą mieli nieograniczone potomstwo. Związki te zawiera się wyłącznie w świątyniach Kościoła, a udział w ceremonii jest niedostępny dla osób spoza wspólnoty. Związki takie mogą być udzielane wyłącznie przez osoby dzierżące klucze kapłaństwa. Oprócz Biblii kanon mormoński zawiera Księgę Mormona, nauki i przymierza, perłę wielkiej wartości oraz nauki obecnego proroka. Kościół głosi, że kanon świętych ksiąg jest otwarty i mogą być do niego dołożone inne księgi, które mają rozjaśniać i rozszerzać zrozumienie Ewangelii. Przykładem takich dodatkowych ksiąg obok Księgi Mormona jest wersja Biblii Józefa Smitha oraz Księgi Abrahama, Księga Abrahama opublikowana po raz pierwszy we fragmentach w marcu 1842 roku powstała z tłumaczenia, jakiego miał dokonać Joseph Smith z kilku zwojów papirusów zawierających pismo egipskie, które zostało zakupione wraz z czterema egipskimi mumiami przez wiernych Kościoła latem 1835 roku od Michaela Chandlera. Główną z tych świętych ksiąg obok Biblii jest Księga Mormona, Podtytuł Jeszcze jedno świadectwo o Jezusie Chrystusie. Latem 1830 roku prorok Joseph Smith miał otrzymać objawienie, by podjąć się opracowania wersji Biblii. Nad tą wersją pracował od czerwca 1830 do lipca 1833 roku. Nie tłumaczył on tekstu Biblii z jakiegoś języka na angielski, ani nie posługiwał się żadnym manuskryptem biblijnym w językach oryginalnych. Smith czytał fragmenty przekładu Biblii króla Jakuba, a następnie dokonywał doktrynalnych przeróbek i interpolacji jej tekstu na podstawie otrzymywanego natchnienia. Przeprowadził zmiany w co najmniej 3000 wersetów przekładu Biblii króla Jakuba. Smith dodał brakujące jego zdaniem teksty prorocze, usunął niektóre fragmenty, wprowadził zmiany w szyku wersetów oraz całkowicie przerobił niektóre rozdziały. Znaczy taka uwaga na marginesie, obie scharakteryzowane religie, których reprezentanci występowali na tym kongresie, ani nie są światowe, ani nie są tradycyjne. Prawda? Następnie na kongresie wystąpił pan Li Guangfu, przewodniczący Chińskiego Stowarzyszenia Taoistycznego. Co to jest taoizm? Taoizm, znowu tylko za Wikipedią, taoizm był jednym, obok konfucjonizmu, z dwóch najważniejszych systemów filozoficzno-religijnych w Chinach. Taoizm religijny, w przeciwieństwie do względnie ortodoksyjnego konfucjonizmu, był jednak otwarty na zapożyczenia z innych wierzeń. W różnych okresach otwierał się na elementy konfucjonizmu, szamanizmu, czyli czarna magia, buddyzmu, chrześcijaństwa i manicheizmu. Taoizm religijny to rdzenna religia powstała przez połączenie filozofii taoistycznej z wierzeniami ludowymi i magicznymi. Głosi m.in. jedność zasad yin i yang, których wzajemne dopełnienie się w Dao stanowi podstawę harmonii świata. I wreszcie na kongresie wystąpił, obok oczywiście wyznawców judaizmu, islamu, buddyzmu i tak dalej, wystąpił profesor dr Dawid Runstein, sekretarz generalny Bahai International Community. No i on reprezentował bahaizm. Co to jest bahaizm? Znowu cytuję tylko za Wikipedią. Bahaizm to religia monoteistyczna założona w Persji w XIX wieku przez Baha'u'llaha, podkreślająca duchową jedność całej ludzkości. Szacuje się, że obecnie na świecie jest od 5 do 6 milionów bahaitów.
Jako ruch religijny bahaizm wyłonił się z babizmu. Babizm to ruch wywodzący się z islamu. W trakcie rozwoju z bahaizmu wyodrębniło się wiele wyznań. Nauki bahaickie podkreślają zasadniczą duchową jedność najważniejszych światowych religii. Dlatego można zaobserwować, że bahaizm łączy w sobie m.in. elementy judaizmu, chrześcijaństwa, islamu i babizmu. Według wierzeń bahaickich historia religii stopniowo rozwijała się poprzez ciąg boskich posłańców, z których każdy założył religię dostosowaną do danych czasów oraz zdolności rozumienia ludzi w tym okresie. Wśród posłańców byli Kryszna, Abraham, Budda, Jezus, Mahomet i inni, a ostatnio Baha'u'llah. Każdy posłaniec miał nauczać o nadejściu kolejnego, a życie Baha'u'llaha oraz jego nauki wypełniają obietnice poprzednich świętych pism o wydarzeniach mających nastąpić przy końcu świata, przy końcu czasu. Uważa się, że ludzkość bierze udział w procesie wspólnego rozwoju, a potrzebą obecnego czasu jest stopniowe ustanowienie pokoju, sprawiedliwości i jedności na skalę globalną. No więc <coughs> teraz jeszcze raz wróćmy do tych słów księdza arcybiskupa Gądeckiego. Powiedział tylko, w kongresie wzięli udział, znaczy byłem na konferencji, która gromadziła przywódców światowych religii i religii tradycyjnych. Uczestnicy kongresu mówili, jak człowieka otworzyć na transcendencję. Z tych słów by wynikało, że wszystko w porządku. No i tutaj jest to pytanie, które postawiłem w tytule tego programu i które znajduje się na tym obrazku, prawda? Czy arcybiskup Gądecki wpadł w pułapkę religii światowej, jakby na zasadzie no, obawy, znaczy poszedł za Franciszkiem, prawda? Krytykowanie kongresu, pokazywanie, że coś tam było nie tak, to, no to uderzenie w Bergoglio, więc tego nie zrobił. I jakby powtórzył pewne tezy Bergoglio, no ale tym samym znalazł się w tej pułapce religii światowej, religii masońskiej. No i pytanie na obrazku. <laughs> Pogubił się, czy udaje?
Ja myślę, że pogubił się i to, znaczy tutaj jestem wspaniałomyślny, nie przypisuję mu najgorszych możliwych intencji. Pogubił się w konformizmie. Znaczy z powodu konformizmu, z powodu tego, że no, bał się, nie chciał w jakikolwiek sposób przeczyć Bergoglio. Mógł to rozwiązać w zupełnie inny sposób. Mógł nie jechać na ten kongres, mógł to wszystko przemilczeć, mógł powiedzieć inne słowa. Niepotrzebne były te słowa wychwalające prezydenta Kazachstanu. Przerażające. Warto, myślę, że o tym wiedzieć. Jakby nie było, to przewodniczący Episkopatu Polski. Dziękuję Państwu bardzo.